Cześć, z tej strony Axel, kanał Retro Archiwizacja i witam w kolejnym odcinku Kronik Retro Archiwizacji, czyli serii, w której prezentuję nowości związane z retro w Polsce i za granicą. I dziś, proszę Państwa, zaczynamy od kolejnej retro konsolki, która ma niedługo się pojawić na rynku. Mowa o Retro Champ, którą ma wydać firma My Arcade Gaming. Proszę Państwa, i cóż to takiego jest? Jak widzimy tutaj na zdjęciach, jest to coś takiego jakby tablet z dołączonymi padami obok. Coś w stylu bardziej Nintendo Switcha. I u góry mamy slot na kartridże od NES-a, u dołu slot na kartridże od Famicoma czy od Pegasusa. Więc będzie taka przenośna tutaj konsolka. Czas pracy na bateriach to od 3 do 5 godzin. 7-calowy ekran. Z tyłu są też takie podstawki, dzięki którym można to podstawić i właśnie grać na bezprzewodowych padach, które można tutaj właśnie też sparować właśnie z tym tabletem. No co jeszcze tutaj więcej, co tu jeszcze więcej można dodać? Jeszcze ma być jakaś tutaj, ma być wbudowany tak jakby zestaw do czyszczenia kartridżów, więc nie będzie trzeba chuchać, dmuchać, tylko wystarczy po prostu przetrzeć, wymyć. Prawdopodobnie tam jakiś też będzie dodany właśnie jakiś spirytus czy jakiś inny no, środek do czyszczenia właśnie tych slotów i kartridżów. Oprócz tego jeszcze wyjście HDMI, dzięki czemu możemy właśnie podłączyć to do telewizora. No i co, proszę Państwa, cena może być odstraszająca, ponieważ to kosztuje 79,99 dolarów, więc już powiedzmy 80 dolarów. No i premiera ma być właśnie w czerwcu. Także całość można zamawiać na stronie myarcadegaming.com. Oczywiście to są jeszcze na razie preordery, bo jeszcze to nie zostało oczywiście wyprodukowane. Tak jak mówiłem, premiera w czerwcu, więc myślę, że po raz kolejny jesteśmy tutaj zaskoczeni kolejną inwencją twórczą różnych firm, które produkują różne retro konsole w dzisiejszych skorupach, w dzisiejszym stylu. No i co, oby jak najwięcej tego typu różnych wynalazków, jak najwięcej oby retro żyło długo i szczęśliwie. Czy pamiętacie może takie joysticki jak Scorpion, pady Boomerang albo takie zwykłe joysticki? Jeśli tak, to co powiedzielibyście na to, że one są nadal produkowane i produkuje je polska firma? No więc produkuje to firma MATT i te joysticki można nadal kupować na stronie retrojoysticki.com.pl albo na matt.com.pl.
Także polecam ogólnie sobie zainteresować się tą ofertą, póki to jeszcze w ogóle istnieje, proszę Państwa. To jest polska firma, produkuje tutaj właśnie joysticki z minionej epoki. My tutaj się zachwycamy właśnie w tych kronikach retroarchiwizacji jakimiś sprzętami z zagranicy, jakieś amerykańskie, chińskie, brytyjskie i tak dalej, a przecież no, Polak też potrafi, no więc warto tutaj się ogólnie tym zainteresować. Tak jak mówię, jest strona retrojoysticki.com.pl, pisane oczywiście joysticki przez po angielsku, czyli joysticki.com.pl, zresztą tutaj na dole ekranu widzicie adres. No i ogólnie można tutaj kupić i joysticki i pady, które działają z Amigą, z Atari, z Commodorkiem 64, z Amigą CD32, z NES-em, z Pegasusem, z różnymi podróbami Pegasusa, z Dendim, Famiklonami, do Segi Mega Drive, do Segi Master System, nawet do Atari Jaguara. No i ogólnie tego jest cała masa tutaj. Tu można sobie przejrzeć, dobrać, wybrać co do czego ci potrzeba, jakiego pada. Bo są różne modele, są różne wersje obudów. Także ogólnie polecam się tym zainteresować, zobaczyć, co tutaj jest, proszę Państwa. To jest cała gama, cała gama sprzętów. Można to na zamówienie zamówić, bo na przykład nie wszystkie są u nich prawdopodobnie na stanie. Niektóre wykonują pady czy joysticki na zamówienie, bo na przykład potrzebujesz joysticka czy pada do jakiegoś konkretnego systemu, który powiedzmy jest niepopularny i nie mają na stanie. Zamawiasz, jest. Ja nawet sam mam zamiar tutaj sobie któregoś razu w końcu coś zamówić, no bo mówię, Polak potrafi, cały czas zachwycamy się jakimiś tymi firmami z zachodu. W tych kronikach retroarchiwizacji pokazywałem tutaj sprzęty różne już właśnie z Ameryki, z Chin, no ogólnie sprzedawane właśnie na zachodzie. A nic się nie mówi o tych właśnie polskich joystickach. To jest tak jakby zapomniane. Jak zwykle Polacy, proszę Państwa, zachwycają się tym, co jest na zachodzie, zachodnie samochody i tak dalej, a polskie samochody to ble. Zachodnie marki ciuchów, a polskie to ble, ale przecież to się prawie niczym nie różni, więc to też jest klimat, to są fajne rzeczy i warto tym też się zainteresować. Ogólnie potem będzie płacz, proszę Państwa, że któregoś dnia ta firma ogłosi, że likwidują swoją działalność, że ostatnie sztuki tam padów czy joysticków są sprzedawane i rezygnują z dalszej działalności. Ogólnie są od 82 roku na rynku i nagle upadną i potem będzie płacz. Ojej, kiedyś grałem na ich joysticku, miałem w latach 90. Ojej, bardzo taka fajna firma, szkoda, że pada. A wiecie dlaczego pada? Dlatego, że ich nie wsparliście, więc no mówię, ogólnie polecam zainteresować się. Nie wiem, czy ten filmik i ten rozgłos tutaj coś zmieni, zresztą i tak tutaj te kroniki retroarchiwizacji to garstka osób ogląda, ale ogólnie zachęcam do zainteresowania się, przejrzenia. Jeśli ktoś coś chce właśnie takiego kupić, ma na oku właśnie, jest gadżeciarzem i ma na oku kupowanie różnych takich zabawek właśnie do retro, no to dlaczego by nie wejść tutaj na retrojoysticki.com.pl albo na sklep matt.com.pl i zobaczyć, co oni mają. Może akurat coś tutaj Was zainteresuje. Także tutaj taki filmik na temat właśnie tych padów i joysticków MATT. I mówię, za jakiś czas też mam zamiar coś kupić, w końcu coś, jakiś test tutaj na kanale pokazać. No i to by było na tyle.
A teraz, proszę Państwa, kolejny temat. Wracamy po raz kolejny do PlayStation 1. Tym razem chciałbym opowiedzieć o takim dodatku czy peryferium o nazwie ps-x-change. Nazywało to się też jeszcze ps-x changer. No generalnie co to jest? To jest taka płytka w opakowaniu jak DVD i dzięki temu możemy tutaj według informacji na okładce odpalać gry importowane, czyli na przykład jeśli mieszkamy w Europie, to możemy odpalać gry z Ameryki albo z Japonii. Ewentualnie mieszkamy w Japonii, to możemy odpalać gry z USA i z Europy. A jeśli mieszkamy w Ameryce, to możemy odpalać właśnie gry z Europy, w PAL-u albo właśnie japońskie, tak? No generalnie chodzi o to, że możemy odpalać niby właśnie gry importowane, ale piraty chyba też na tym działają, z tego co mi się wydaje. Myślę, że tak. To zresztą było kiedyś bardzo popularne, proszę Państwa, było multum aukcji na Allegro z tą płytką ps-x changer. Teraz nie ma w ogóle. Pamiętam, że jak dopiero to założyłem konto na Allegro, a założyłem w 2002 roku, no i tak głównie wtedy buszowałem po Allegro, no surfowałem, można powiedzieć, 2002, 3, 4 rok, kupowałem różne gierki na PlayStation i zawsze widziałem, była aukcja z tym ps-x Change. Teraz nie ma tego w ogóle, teraz tego nie ma w ogóle. Nie wiem, czy teraz w dzisiejszych czasach jest to sens kupować, zresztą teraz to wtedy ja się za tym tak jakby rozglądałem, czy interesowałem się, że o, może kupię, to będę jakieś piraty sobie odpalał, ale to tylko z tego powodu, że wtedy nie miałem kasy i myślałem, że taniej będzie odpalać jakieś piraty. Dzisiaj to można to o wiele łatwiej zrobić, bo można właśnie kupić jakieś PSIO, tak jak pokazywałem na dwóch odcinkach wstecz, albo właśnie mamy teraz PlayStation Classic, a poza tym mnie teraz piraty raczej nie interesują, raczej wolę kolekcjonować i tak dalej. A poza tym prawdopodobnie wtedy ta płytka kosztowała dosyć drogo. Dosyć drogo na Allegro musiała kosztować, że mi albo się nie opłacało i wolałem kupić jakieś gierki oryginalne, albo po prostu no nie chciałem tego kupować. No i teraz na eBayu i na Amazonie też wcale taniej to nie kosztuje, bo przeważnie w granicach 19, 20, 21 dolarów, coś takiego, coś takiego. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No tak jak mówiłem, jest to płytka z opakowaniem takim jak DVD, oczywiście jest okładka i tak dalej, ale w środku są jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to sprężynka. Należy ją zamontować tak jakby do pierwszego modelu PlayStation, znaczy mam na myśli pierwszego modelu, w sensie tego szarego, tak? Bo jeszcze było PS1, o którym za chwilę. Tą sprężynkę blokując o przycisk, który jest pod klapką z płytą i ten taki bolec, który naciska właśnie ten przycisk. I tam wkładamy sprężynkę i po prostu przy otwartej klapie musimy wymienić płytkę. Wkładamy na początku właśnie tą płytę ps-x-change i w momencie, kiedy na ekranie nam się pojawi taka informacja, że wyjmij teraz płytę i włóż płytę z innego regionu, albo właśnie pirata, oczywiście o tym nie ma napisanego, ale wiadomo, że chodzi o pirata, To wtedy właśnie wymieniamy płytkę. Tylko podobno, ale tutaj nie wiem, nie chcę tutaj wprowadzać w błąd, podobno taka podmiana płytki powoduje no uszkodzenie lasera, że takie podmienianie płyt powoduje uszkodzenie lasera i podobno można to też zrobić jakoś bez tej płytki ps-x-change i bez tej sprężynki. Jakoś są sposoby, żeby podmienić płytkę w trakcie ładowania na PlayStation, wtedy piraty można odpalać. Ale nigdy tego nie robiłem i nie wiem, jak to się robi. I też nie chcę ryzykować, żeby zepsuć laser. No ale mówię na tym przykładzie, no tutaj trzeba tą sprężynkę włożyć, nie zamykać klapy i podmienić płytkę. No i w ten sposób tak to działa, no. Natomiast w przypadku PS1 jest tak jakby taki plastik, który trzeba włożyć pod przycisk Open. I on też tam blokuje właśnie tak jakby, imituje tak jakby klapka była zamknięta. Może jakbym kiedyś to kupił, tylko mówię, szkoda kasy na to tak naprawdę i to tylko dla jaj można kupić, żeby pokazać na kanale tutaj. To wtedy bym pokazał, jak to działa. Natomiast na YouTubie jest mnóstwo filmów z obsługi tej tutaj płytki. Fajna rzecz, ale czy w dzisiejszych czasach to ma rację jeszcze, no, bytu, żeby to odpalać, używać tego? Zwłaszcza jak tutaj na przykład ja kanał prowadzę, czy ktoś inny, no, jest dorosłym już człowiekiem. No przecież my nie mamy teraz 14 lat jak kiedyś, no. No, proszę Państwa, no przecież teraz to możemy sobie kupić albo te PSIO, czy PlayStation Classic, czy nawet odpalać gry na emulatorze, na komputerze, czy po prostu kupić sobie jaką chcesz gierkę na eBayu, czy na Allegro, bo stać nas przecież teraz na to, prawda? Nie musimy piracić teraz, nie? Kto to teraz się bawi w takie coś, że będzie nagrywał jakąś grę, no, na płytę CDR i jeszcze tutaj kupować właśnie tą ps-x-change 2. No, szczerze powiedziawszy, no fajna to jest rzecz, tylko czy to ma dzisiaj sens? No chciałem to zawsze mieć i dlatego dzisiaj nagrywam takie tutaj, taki komentarz na ten temat. Może jakby kogoś to interesowało, żeby nagrać jakiś filmik na ten temat, to możemy kiedyś nagrać, to może mógłbym kupić tutaj. Co o tym sądzicie? Może ktoś z was to miał? Mówię, na Allegro było mnóstwo aukcji z tym i nagle potem znikło. Też jest ciekawe, dlaczego nagle znikły aukcje z tym. Czyżby jakaś hurtownia, która to sprowadzała właśnie z zagranicy, wyprzedała wszystkie egzemplarze, czy może właśnie ta firma, która to produkowała, właśnie przestała to produkować? Ciekawe, gdzie to można by było jakieś więcej informacji na ten temat znaleźć, czy jest jakaś właśnie firma, która to produkowała. Na pewno na okładce jakaś informacja jest, natomiast teraz nie mogę tego pokazać, no bo nie mam przy sobie tego pudełka, tak? No dobra, no to tyle z tego tematu. Jeśli ktoś z was to może miał, to dajcie znać, bo mnie to kiedyś ten temat bardzo interesował, no i dlatego dzisiaj chciałem tutaj na ten temat troszeczkę opowiedzieć.
No a dziś w zdjęciu tygodnia właściwie będzie kilka zdjęć, ale tego samego obiektu można powiedzieć. Ponieważ było ciemno, no to zrobiłem kilka zdjęć. Otóż stałem na przystanku autobusowym jednym i obok stał kiosk. Kiosk już w ogóle nieczynny od kilku lat, taki już zaniedbany. Wszystkie tam gazety, które stały na oknie, już dawno wyblakły. <laughs> I tutaj od jednej strony zobaczyłem, że stoją jakieś stare numery CD Action i Komputera Świat i obok jeszcze jakaś gazetka z jakimiś grami. Szukałem daty, ale nie mogłem znaleźć, ale podejrzewam, że 2015 albo 2016 rok, także te gazetki wyblakły od słońca, bo kiosk jest nieczynny, także takie tym razem zdjęcie tygodnia tutaj, proszę Państwa. No szkoda, że to nie był kiosk jakiś z gazetkami z lat 90. No ale tutaj wyblakłe CD Action, no opuszczony kiosk, można powiedzieć, na przystanku autobusowym. Jeśli macie jakieś śmieszne zdjęcia tutaj do wysłania do właśnie kąciku zdjęcie tygodnia, to śmiało wysyłajcie. Mój e-mail jest właśnie widoczny teraz u dołu ekranu. Wysyłajcie, jak macie coś własnego albo coś z internetu. Najlepiej własnego, żeby nie było, że czyjeś zdjęcia tutaj kradniemy, tak? Najlepiej coś własnego, śmiesznego, to się pośmiejemy, no, przy okazji, no. Także jak coś macie, no to śmiało wysyłać na mojego maila.
Ogólnie jeśli podoba Ci się seria Kroniki Retroarchiwizacji, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. I jeśli słyszałeś o jakichś nowościach związanych z retro, to byłbym wdzięczny, gdybyś podesłał taką informację na mojego maila. Można ze mną kontaktować się także za pośrednictwem Facebooka, Retroarchiwizacja, ewentualnie na moje prywatne konto Oskar Wądołowski. Także jeśli ktoś ma jakieś właśnie ciekawe informacje związane z jakimiś nowymi konsolami, sprzętami retro, nowymi grami, ogólnie czymś, co się właśnie teraz pojawia, coś, co nowego wychodzi, ale jest związane z popkulturą retro, 8-bitową, 16-bitową, no latami 90., 80. i tak dalej, i tak dalej. I jeśli masz takie informacje i chciałbyś, żeby pojawiły się tutaj w kronikach retroarchiwizacji, to będę wdzięczny, jeśli podeślesz właśnie je do mnie w jakiś sposób wcześniej podany, czyli właśnie mail, Facebook, ewentualnie w komentarzach. I to by było na dziś wszystko. Zapraszam do następnych odcinków Kronik Retroarchiwizacji i do głównych odcinków kanału Retroarchiwizacja. A już wkrótce odcinek 500. Cześć!